Przejdź do wtyczki WooCommerce, następnie kliknij w Ustawienia. W zakładce Ogólne ustawisz w pierwszej kolejności adres sklepu. Poniżej znajdują się opcje ogólne. Możesz ustawić lokalizację sprzedaży, lokalizację wysyłki oraz domyślną lokalizację klienta. Poniżej jest opcja Włącz podatki. Kwestie podatkowe najlepiej omówić z doradcą podatkowym. Włącz kupony. Zaznacz checkbox Włącz używanie kuponów, jeżeli będziesz chciał tworzyć rabaty dla swoich klientów. Poniżej możesz wybrać dowolną walutę, w jakiej będziesz przyjmował płatności w swoim sklepie. Gdy wszystkie zmiany masz już przygotowane, kliknij Zapisz zmiany. Kolejna zakładka to produkty. W tym miejscu ustawisz stronę sklepu. Poniżej jest opcja dodawanie do koszyka. Jeżeli zaznaczysz checkbox Przekieruj do koszyka po dodaniu produktu, to w momencie, gdy klient zaznaczy Dodaj do koszyka, automatycznie zostanie przekierowany do kasy. Jeżeli sprzedajesz produkty fizyczne, to w miejscu jednostki miary możesz podać wymiary oraz wagę produktów. Jeżeli chcesz zbierać opinie od swoich klientów, to włącz opcję Włącz opinię o produktach. W tym celu warto również zaznaczyć opcję Oceny produktów. Na koniec kliknij Zapisz zmiany. W miejscu wysyłka znajdują się informacje dotyczące strefy wysyłki, regionów i tym podobne. Możesz w każdej chwili tę strefę dodać i postępować zgodnie z instrukcją, którą otrzymasz w trakcie weryfikacji. Płatności. W tym miejscu skonfigurujesz płatności w swoim sklepie. Pod płatnościami znajduje się opcja Wszystkie metody płatności i po jej kliknięciu przejdziesz do ustawień, gdzie będziesz mógł w dowolnej chwili zmienić sposób przyjmowania płatności za Twoje produkty. Jeżeli będziesz pierwszy raz podpinał płatność, to w momencie, kiedy odhaczysz jedną z tych funkcji, zostaniesz poprowadzony krok po kroku przez całą konfigurację. Konta i prywatność. W miejscu zamówienie bez rejestracji możesz pozwolić kupującym na składanie zamówień bez konta użytkownika, a także pozwolić kupującym logować się do istniejących kont podczas składania zamówienia. Uruchamiając funkcję Pozwolić kupującym tworzyć konta podczas składania zamówienia, klient w momencie składania zamówienia będzie mógł stworzyć konto w Twoim sklepie. Pod spodem jest funkcja Pozwól klientom na tworzenie kont na stronie Moje konto i również warto tę opcję zaznaczyć.
Podczas tworzenia konta automatycznie wygeneruj nazwę użytkownika dla klienta na podstawie jego imienia, nazwiska lub adresu e-mail. Ta funkcja jest bardzo ważna, ponieważ na e-mail Twojego klienta automatycznie zostaną przesłane dane, dzięki którym klient będzie mógł się logować do Twojego sklepu. Opcja ta jest bardzo przydatna, zwłaszcza gdy sprzedajesz kursy online. Podczas tworzenia konta wyślij nowemu użytkownikowi odnośnik do ustawienia hasła. Dzięki tej funkcji Twój klient w każdej chwili będzie mógł zresetować swoje hasło. Pod spodem są już podstawowe ustawienia dotyczące usuwania konta klienta. Niżej znajduje się funkcja z polityką prywatności. Możesz ustawić tekst, który pojawi się w sklepie informujący o zasadach polityki prywatności. Gdy wszystkie ustawienia masz już gotowe, kliknij Zapisz zmiany. E-maile. W tym miejscu możesz skonfigurować treść e-mail, jaką otrzyma Twój klient w momencie, gdy dokona zakupu w Twoim sklepie, ale i nie tylko. Przykładowo, jeżeli zamówienie będzie zrealizowane i chcesz do tego przygotować odpowiednią treść, wystarczy, że klikniesz Zarządzaj i w miejscu Dodatkowa treść ustawisz wiadomość wychodzącą. Pamiętaj tylko, aby zaznaczyć opcję Włączyć, Wyłączyć. Dzięki temu otrzymasz automatycznie powiadomienie, gdy klient dokona zakupu w Twoim sklepie. Wiadomość otrzymasz na swoją pocztę mailową. Jeżeli chcesz powrócić do strony z e-mailami, kliknij w niebieską strzałkę. Wszystkie maile możesz ustawić dokładnie w ten sam sposób. W miejscu Integracja znajdziesz wszystkie wtyczki, jakie podpiąłeś do Woocommerce. Przykładem takiej wtyczki może być fakturownia. W miejscu Zaawansowane ustawisz m.in. strony podpięte do Woocommerce. Gdy już masz wszystko ustawione, kliknij Zapisz zmiany. W miejscu Wiele walut możesz ustawić, w jakich walutach będą realizowane płatności. Na koniec kliknij Zapisz zmiany.